Yo! Siemaneczko, witam was w moim kolejnym odcinku. A można by też powiedzieć nagraniu, a niech będzie, że w odcinku. No więc to będzie film o kopaniu. No i mam zamiar wykopać... Ile mam granitu? Ajajaj, ja potrzebuję granitu do mojego granitowatego domeczku. To wiecie, ja sobie Tutaj mam skrzynię. Nie, nie właśnie tak to... A, no i tutaj możemy zrobić wejście do kopalni. Co tym sąsiedzi? To może ja bym właśnie zamieszkał ze swoim sąsiadem tutaj w tym domku. Pieczony schab. No więc tak, możemy powoli... Czekajcie. Gdzie się przecieka? A, mniejsza z tym. Idźmy. Wykopać. No patrzcie, bardzo szkoda. A taka ładna baza. Zresztą z tym też mniejsza. What the... Co z... Ej. Z bruku wypada bruk, no i krzemień, prawda? Czy z czym to? Czekajcie. A tu jakoś nie przecieka. O Boże. Straszne melodie są przy tym portalu.
Nie, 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 nie. Ja stąd muszę spadać szybko. Więc tak, tutaj mamy dużo węgla. Pieczony schab. To schab, tak śmiesznie brzmi. Ten pieczony schab. No wiem, że tutaj jest dużo granitu, ale nie chcę mu marnować. Sąsiadkowi, rzecz jasna. Coś mi tu nie pasuje. No właśnie, co tutaj jest? Kopuła? A tu nic. Okej, dzięki. Ogólnie to ładna rzecz. Wiecie, ja stąd spadam, bo się boję przy tym portalu siedzieć. Ja bym tam chciał zacząć kopać. Ok. Ty, bo tam coś chyba... No kurczę, no. Ciekawe, czy się... O Boże, świat się zawali, jak to zrobię. Wiecie, tu jest miejsce na pochodnie. Nie, mniejsza z tym. O, skąd to ten węgiel? <gasps> No, spójrzcie! Na sam początek odcinka tyle bogactwości. Jeżeli się przejęzyczyłem, to napiszę w komentarzach, no ale to trochę trudne słowo jest. By można było powiedzieć. Myślałem, że jakieś żelazo tam jest. Albo złoto. To wtedy byście musieli dać kciuka w... A, no właśnie! Kciuka w górę. A propos kciuka w górę. Subskrybujcie mój kanał. Jak to wiadomo, tak standardowo, wiecie.
No ileż? O co z tym chodzi? Tak ciągle... Jakby jakiś tłok gdzieś był. A jak wy mówicie, piston czy tłok? Ja zawsze mówiłem tłok. Napiszcie w komentarzu. A, coś się tak przestraszyłem. Wiertarkę słychać, bo jakiś remont robią sąsiedzi. No to tak. To kiedyś zamurowałem. W sensie, że król kopalni. Oto z tą tabliczką tu chodzi. Co? To co? Skąd ty się tu wziąłeś? A, za samorodek z złota nie chcesz? Szmaragd? Proch? Aż ty! Nic mi nie sprzedałeś, bardzo ci dziękuję. Uciekaj. A wiecie, te zwierzęta mogę przecież zniszczyć, będę miał więcej mięsek. To się tutaj błąkaj. Nie! Nie będziemy się bawić. No właśnie, czemu już tutaj nigdy nie... Bardzo dawno nie kopię. Co z tymi... Za dużo węgla ostatnio wykopuję. No tak, to jest kopalnia Alana Kinga. Rzecz jasna, tu jest dojście do sąsiadowatych kopalni. Denerwuje mnie trochę to, że do jego kopalni jest dojście wszędzie. Nawet ten odcinek powodzenia, coś tam, coś tam. Ej, jak to się stało, że ja tędy wylazłem? Ja w ogóle zawracałem?
O co z tym w ogóle chodzi? Bo czemu to jest taka ładna kopuła? No to tak. Zapomniałem dodać wtedy Alana Kinga. Bo wtedy jeszcze nie powstał pierwszy odcinek. A już tam było to wszystko. O! Mhm. No to fajnie. Dziękuję ci, piecyku. Jesteś bardzo miły. No to tak, dasz mi coś, piecyku, bo bardzo potrzebuję. Nożyczki. Nie chcę tracić. Nie, a blok węgla to jest obsydian? Nie, blok węgla to jest blok węgla. Nie chcę tracić węgla. To takie kraty. Co to przycinarka? Ja zawsze na to pilarka mówiłem. No trudno. Kompas. Zrobię sobie kompas. A niech będzie. To tu w skrzyni mamy. Okej, schowajmy. Nie. Ej, a czy wyście kiedyś wykopali stak węgla na raz? Na raz. Czemu ten tunel jest zablokowany? Nie, no ja z tego nic kompletnie nie rozumiem. Będę się kopał do góry. Nie no, żartuję, teraz już się nie chcę kopać do góry. Natomiast trochę... To mega... Okej, idziemy tutaj kopać, bo tutaj nawet dużo rzeczy znalazłem. Chociaż... Albo wiecie? A, pójdę sobie skraftować diaksowy kilof, bo nie chcę mi się tak ciągle tych żelaznych wymieniać.
Bo co chwilę trzeba wymieniać kilofy normalnie. I to jest bez sensu. No serio, bez sensu. Ej, słyszeliście kurę? To jakaś kura była? O, ile granitu ja tu mam. Dość sporo. Sąsiad, sąsiad, sąsiad. O co chodzi z tą tabliczką? Że król całych tych... całego tego świata i tych kopalni. Bo sąsiad właściwie dał mi taki pomysł, żeby kopać. Ja chciałem ciachać sobie zombiaki. Gdzie jest ta kopuła? Wiecie, ja też nie chcę sąsiadowi za dużo tego drewna i tam tych wszystkich bajerów marnować, więc... No, bym powiedział, że trochę mu się kończą. A ile masz diaksów? Wszystko se na te wydał. Trudno będą złote kilofy. Niech ci będzie, dobra, dobra. Zresztą... Trudno. Co to mnie? No. Co mnie co? Ileż tabek złota? On jest za bogaty, to mnie lekko denerwuje. Nie. Co to? 3 sztaba będzie. Więc tak, kilof. Wybuduję złoty kilof. No dobra. Na razie jeszcze, zaraz ja to w ogóle... No tak, będę stawiał pochodnie, później tego, coś tam, stawię no dobrze, więc dobrze to obmyślałem. On jest na granicie. Jak on bogaty jest. No patrzcie, on jest bogaty, że nawet ma granitowe schody. Granit wyczytałem w internecie gdzieś tam, że jest ponoć trochę cenny. Stoły z niego robią. 20 lat potrafią wytrzymać. Jak się tak codziennie coś tam na nich robi. Ładnie ten cień tak wygląda.
Zaraz, zaraz. Gdzie ja to w ogóle chcę iść? Nie, w tym tunelu to nie ma. What? No tak, to ja powiększałem tą swą twórczą kopalnię. A, no i wiecie, ja powoli już tak będę mógł kończyć. Żegnam was, do widzenia. Widzimy się w kolejnym odcinku.